Mamy dzień trzeci według sterownika, bo można powiedzieć, że jest to dzień trzeci, ale realnie są kurczęta u nas drugą pełną dobę, bo jest godzina 17 i jest czwartek dzisiaj, 16 kwietnia. Mamy 33 stopnie na kurniku. Według z kolei tego czujnika mamy 37, ale ten czujnik absolutnie zawyża temperaturę, ponieważ znajduje się między dwoma nagrzewnicami. No i jest delikatny podmuch ciepła na niego, więc tej temperatury nie brałbym pod uwagę. Po prostu pokazuję wam mniej więcej datę. Brałbym absolutnie tę temperaturę pod uwagę, ona jest bardziej, bym powiedział, rzeczywista. Taka temperatura jest mniej więcej na obiekcie. 17:02. Mamy trzeci dzień, a drugą pełną dobę, tak bym to określił. I zaraz wam pokażę, jak kurczęta się rozeszły. Wczoraj nic nie nagrywałem tego drugiego dnia. No bo nie miałem za bardzo kiedy i jak, ale teraz wam pokażę, jak się rozeszły. No i można powiedzieć, ale trzeba mówić cicho, bo się biedne boją. Nie bójcie się.
Nie ma się czego bać. O. Trochę się przestraszyły, ale zaraz wrócą do swoich czynności. Z kamerą wśród zwierząt. Z kamerą wśród zwierząt. Nie wiem, po co robiłem to ujęcie, pewnie będę musiał teraz ciąć. W każdym razie rozeszły się bardzo dobrze. Według mnie jak na drugą dobę po rozpuszczeniu ich, to rozeszły się wręcz świetnie. No ale dwie nagrzewnice z zamkniętymi komorami pracują non-stop. A z kolei ta jedna pomocnicza w pierwszej dobie też pracowała bardzo często. No ale tam jest otwarty płomień, więc trzeba było trochę na to uważać, trochę na to patrzeć, więc już nie chcieliśmy też jej używać non-stop. Teraz już jest odłączona i można powiedzieć, że można już ją posprzątać i wynieść do użytku w innych obiektach. No ale tak, na pewno też dużą rolę robi to, że to nowy obiekt i ma nowe ocieplenie, czyli takiej dobrej jakości jeszcze. Na pewno ważny jest wentylator, który popycha to powietrze dalej. I trzeba przyznać, że wentylator jest tylko jeden, czyli nie jest dużo tego popychania powietrza, ale daje sobie radę. To trzeba powiedzieć szczerze. Do tego jeszcze nagrzewnic też przecież, jeżeli chodzi o wielkość obiektu, nie ma nadmiaru na pewno. Niektórzy z Was, którzy może będą oglądać ten materiał, a trochę słyszeli, znali tematu, orientowali się, no to stwierdzą, że strasznym idiotyzmem jest grzanie tylko dwiema setkami z zamkniętą komorą. Biemedue bodajże. Tak, to są firmy Biemedue. Ale naprawdę muszę przyznać, że kurczęta rozeszły się wspaniale. Bo to druga doba, a one już są przy uruchamianiu pasz z tyłu. Wiadomo, no, ma na to też wpływ to, że były rozpuszczane z bocznej bramy, daleko wózkami było podjechane i też Zablokowana, odcięta jest ta pierwsza tercja kurnika. Jutro pewnie te zastawy zdejmę, wyjmę je i dam już im też swobodny dostęp na przód kurnika, ale istotniejsze było dla mnie, żeby szły na tył i same już sobie załączały i wyłączały paszę, wyjadając ją. No dobra. Witajcie, tak wygląda stado, jego wygląd, jego wielkość. W 14 dniu, czyli w drugim tygodniu. Pewnie wrzucę wam... No przekręć się. O, nareszcie. Pewnie wrzucę wam też porównanie tego, jak wyglądało to w pierwszym dniu. Ale chciałem zrobić taki kontrast. Pomiędzy nic nie nagrałem niestety. A to trochę z braku czasu, a to trochę jakoś z braku nawet pomyślenia o tym. Więc pokażę wam, jak to wyglądało pierwszego dnia. Chyba to jest pierwszy dzień, te moje nagrania. I teraz jak wygląda to 14 dnia, czyli po 2 tygodniach. Kurczęta teraz mają 2 tygodnie. Wyglądają mniej więcej tak. Mają już uniesione karmiki z paszą. Widzicie, że są ewidentnie nad ziemią. Trzeba też będzie zmniejszyć tą szczelinę, z której pasza wypada, wysypuje się na trójkę. No teraz tego nie widać, bo teraz jak podnosiłem, to się wysypała jej całość, ale chodzi o to chyba jest, chodzi o tą szczelinę, to jest chyba reprezentowane w centymetrach te cyfry. Więc tak, no wiadomo, im bardziej kurczęta rosną, im są starsze, tym wszystko systematycznie podnosimy do góry. Podnosi się do góry paszę, podnosi się do góry wody, ponieważ no gdyby tego <laughs> nie robiono, to w pewnym momencie kurczaki musiałyby się do tej wody schylać, a tego nikt przecież nie chce. Jak widzicie właśnie teraz tutaj jedzą już na stojąco, a nie tak jak poprzednio wchodząc do karmików. Stąd właśnie też podnosi się paszę, bo gdyby tego nie robić, no robimy to korbami. Cenimy analogowe podejście do życia.
Gdyby tego nie robić, to no z czasem kurczaki by tęże paszę wygrzebywały, prawda? Bawiłyby się nią, wygrzebywałyby ją. Z tego też powodu potem trzeba będzie zmniejszyć te szczeliny na trójki, bo im kurczaki większe, tym bardziej właśnie odczuwają potrzebę czegoś przegrzebania, a jeżeli karmik jest podniesiony, to po pierwsze ona w nim nie usiądzie i nie zrobi tego, a po drugie też jak opuścimy tą przerwę, to tej paszy jest odrobinę mniej i one na bieżąco ją jedzą, a nie się nią bawią. To jest istotne, bo kurczęta by się zaczęły nią bawić i bardzo by powiększyło się zużycie. No i co za tym idzie, zmniejszyłby się zysk. Teraz spróbuję podejść delikatnie do linii pojenia. Jak widzicie, kurczęta już naprawdę mocno urosły. Nie znam dokładnych danych wagowych, ponieważ nie ważymy kurczaków tak co tydzień czy codziennie. A poza tym nie wiem też, czy powinienem zdradzać wam wszystkie szczegóły, bo jednak pokazuję tutaj trochę tajemnice handlowe. Może nie handlowe, ale jednak tajemnice zakładowe. I gdyby nie to, że jestem synem właściciela, to by mnie z tej firmy wyjechali. Sorry, pewnie by tak zrobili. Ale to daje mi pole do popisu i mogę pokazać wam pewne rzeczy, ale też nie chcę wam mówić wszystkiego, co jest naturalne. Ale jeżeli coś was interesuje, to zachęcam was do zadawania pytań w komentarzach. Będę odpowiadał na wszystkie zgodnie z moją najlepszą wiedzą. No już widziałem, że kilka pytań było, na kilka odpowiedziałem. Nawiązywały się zalążki bardzo fajnych dyskusji, co mi się strasznie podoba. Jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do zadawania. Postaram się na nie odpowiadać. A teraz możemy jeszcze na spokojnie zrobić sobie kółeczko po obiekcie.
Jeżeli chodzi o wentylację, to odbywa się ona na razie grawitacyjnie. Żaden z kominów nie jest włączony, bo nie ma takiej potrzeby, tak? Kurczaki są małe, wystarczy im taka wymiana powietrza. Nie jest zbyt szeroko, to jest jeszcze tam, wiecie, do indywidualnej kwestii, jaka jest temperatura na zewnątrz, ale niezbyt szeroko otwarte wloty. Tutaj może szerokawo, bo jest w miarę ciepło dziś wieczorem. No i otwarte kominy, prawda? Nie wszystkie też, bo tak szybko wymieniałyby te powietrze, że w kurniku nie byłoby 26 stopni, tylko byłoby tych stopni 20 albo 18. A to by było zdecydowanie za mało, żeby one mogły w naturalny sposób żerować i musiałyby to nadganiać nagrzewnicę. A to z kolei jest bez sensu, bo dochodzimy do momentu, w którym nie ma potrzeby grzania, a my grzejemy, więc tracimy pieniądze, to jest naturalne i głupie. Ale wiem, że są różnego rodzaju szkoły i niektórzy lubią po prostu grzać i wymieniać powietrze, bo wtedy osuszają trochę obiekt, bo wtedy mają to powietrze według ich lepsze, być może, ale trzeba znaleźć w tym złoty środek, to zawsze wydaje mi się, że jest istotne. Nie wiem, czy nie za szeroko są te wloty. Przekręcimy tą kamerę, o ile się uda. Może je trochę przymkniemy. I cyk z drugiej strony. Naprawdę pozostałe obiekty mamy na oknach, a ten na wlotach i muszę wam powiedzieć, że wloty to świetny wynalazek. Nagrzewnicę, którą widzicie tam i tu, już przestały pracować. Wyłączyłem je nawet na boku, żeby nawet jeżeli termostat tam załóżmy wahnie się o te kilka stopni w nocy, to żeby one się za wszelką cenę nie odpalały, bo już nie jest to potrzebne. Kurczęta są już wyrośnięte, nie jest też zima, więc dają sobie radę. I tak pokrótce wygląda stado 14 dniu od wstawienia, czyli mają 2 tygodnie. To jest 1/3 ich cyklu produkcji, mniej więcej. 1/3, może trochę mniej, bo czasami więcej się trzyma kurczęta niż 6 tygodni. Ale to jest mniej więcej 1/3 ich cyklu. Tak to wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam do ich zadawania. Subskrybujcie kanał AgroKURtura, jeżeli chcecie. Jeżeli nie chcecie, to nie. Mam nadzieję, że podobał wam się ten film. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawiajcie je w komentarzach. Bardzo lubię tam zaglądać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.